Witajcie w nowym sezonie Fortnite. I dzisiaj polecimy na nowe miejscówki. Prawdopodobnie to będzie mój pierwszy mecz w nowym sezonie. No, Star Warsów już nie ma, ale widzieliśmy, jak je pograć, bo był event o 20 wczoraj. Jak ktoś grał, no to mi niech napisze w komentarzu. No i my dzisiaj lecimy na to mapę. My sobie to tak dokładnie obejrzymy, jak tam leci. I teraz bym proponował jedną taką trzy rundy na nowe miejscówki polecieć, bo albo ej, nie, w jedną to się uda w miejscówkę polecieć. W jednej rundzie. Czyż nie, tam to ja nie wiem, czy dotarnę. Co to jest? Co? Medaliony są nowe. Patrzcie to. O kurde, czy to będzie Superman? Medalion Supermana? Co to jest za medalion? Ale ja chcę tam lecieć, bo będzie fajne. No Star Warsów już nie ma, no bo rozwalili Gwiazdę Śmierci. Ale nowa mapa, no Superman? Co to jest? Będzie z tego update z tej mapy? Ale wiem, że dodali no tego. Uwaga! Aha. Aha. Ale odkryłem nową mapę przynajmniej. No. Odkryłem nową mapę, to teraz to musimy odkryć sobie. No przynajmniej odkryłem nową mapę. Skąd oni tak szybko wzięli te bronie? To jakiś nowy update, że tak wyskakują naraz bronie? Ale wiem, że jest tylko jeden medalion. Pewnie dodadzą więcej medalionów. Kim jest ten? To pewnie będzie ta postać, pewnie Superman do rozwalenia, albo inna. Superman kiedyś był do kupienia za fałdolce. Chyba. Czy ma Supermana w ogóle za fałdolce? Chyba nie ma. Albo ma? No mi się wydaje, że był taki Superman kiedyś za fałdolce. Tak mi się wydaje przynajmniej, no bo jakby nie mogło być Supermana za fałdolce? No ale teraz my idziemy odwiedzić nową mapeczkę. No czyli patrzcie. Tam.
Dobra, na chwilę coś. Czy lecieć na te dwie miejscówki? No, chyba tak. Medalionu to nie bierzemy, bo to bez sensu. Wszyscy się na niego rzucają. A, nowa broń. No tak, jeszcze nowe bronie są. I co? My tu lecimy na tą. Tu? Co jest? I co to jest te C? Jakiś boss? Znaczy nie, C to ja nie wiem. Ej, dużo nie zmieniło się tych miejscówek, tak bym powiedział. Dużo nie zmieniło się. Myślę, że cała mapa. Tylko trzy miejscówki, ja nie wiem. Czy oni to specjalnie robią? A, to jest takie sanktuarium tego brata Batmana, tak by to wyglądało. Przynajmniej, bo nie wiem, co to jest. Co jest w ogóle? Dobra. Okej. Okej. Dobra. Co jest? To oni mnie rozwalają. Dobra, ale odkryłem chociaż nową miejscówkę, no. Ja cię kręcę. Kolejna miejscówka. Ja nie mogę, ja nie wiem, jak ja mam to zrobić, jak oni dopiero mi tak szybko. Co to jest? Co były za łapy? Co to jest? Jaki to jest? A to są te łapy tego tutaj, tego fioletowego. To jest jakaś... To jest tak dużo tego. Nie wiem. Nie wiem, co mam tu sobie poradzić. Ludzie, no to tutaj bardzo dużo wjeżdżają. I bo co za rękawice te, co ona miała? Są gdzieś na jakiejś lokacji, czy co? Teraz nagle tak dużo ludzi gra w Fortnite'a, nie? Wypierdzielaj. Nie chcę. Znaczy nie wypierdzielaj, tylko mówię do tego tutaj, bo mnie zawsze zaprasza, nie chcę. Ja mam tu teraz, wiesz co? Nagrywa, więc nie czepiaj mi się tu zaproszenia jakieś. Będzie mi tak wysyłał, jak mi się nie będzie chciał. Ale może. Ja go ignoruję. Ej, no bez jaj, no chociaż nie da mi odkryć nowej mapy. Ej, a co byście zrobili, jakbyście byli w grze? Zaprosilibyście to. Tak, no oczywiście, ale ja tu zaraz nagrywam, no.
Nie no, nie wysyłaj mi zaproszeń, koleś. No dobra, no. Ja bym mógł go zaprosić, tylko że nie chcę. Nie chce mi się. Ja wiem, jakie on ma zamiary mi zrobić. Wziął wszystkie bronie, taki jest akurat, ale... Czy my to musimy mieć wszystkie bronie? Chyba nie. Chyba nie. Dobra, ja lecę na to coś lecę. Na to coś lecę. Tylko co to jest? Co to jest? Co to? To nie mój koniec, debilu. Przepraszam. Nie chciałem. No ja cię Ej, dobra! Ich się tu nie da pokonać. Nie wiem, jak ja mam to zrobić. Nie wiem. Najwyżej... Dobra, ostatnia runda. I bo tu... To ma trwa 10 minut, bo tutaj za dużo tych ludzi jest. Rzucają się na nich. Jakieś oko jeszcze w dodatku. Co to jest? To oko. Chciał je rozwalić. Dobra, zaczynamy nową grę. Tylko by się przydała ostatnia runda, bo chcę te oka przetestować, ale mi tu ludzie zabijają. Ja nie wiem, to jakiś kef jest, czy co? Zwiększyli HP? Bo ja bym tego typa rozwalił, tylko że coś jest nie tak. No bo tu ludzie są na... To są ludzie pewnie z Ameryki, no to się rzucają. No bo się znowu updaty w Fortnite. Fortnite to ma kilka osób naraz. Jakbym tylko wiedział, to bym tych typów rozwalił, naprawdę. Nie chciałem, ale naprawdę. Przecież w tym Fortnite to się nie da ich rozwalić. Dobra, ty, bo jeszcze nie odkryłem nowej... Jakim cudem ja nie odkryłem tej lokacji? To odkryłem tę lokację. A nie, bo trzeba polecieć na napis. Ja pierdzielę. No dobra, no to polecę chyba. Albo nie, chcę przetestować tego bossika. Bossławia.
Gdzie tu jest? Gdzieś tu jest? Tu jest! Tu jest pod nami! No, to ty. Ja bym poczekał, jak oni go rozwalą. Wtedy pójdę. To będzie moja wymiatanka. Ja pójdę rozwalić bossa. Ja wiem, że to jest boss. Tylko z jakimś okiem? Mało teraz osób na niego leci. Ja, czekaj. Jakby tak. Dobra, uciekam, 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 uciekam. Tutaj. Dobra. Muszę ich zabić. Mój. Chodź tu. No, ja nie mogę. Nie. O kurczę. Dobra, uciekam, nała. Uciekam. Jaka to jest walka? Co tu chodzi? No przestań, no. Dobra, kończymy z tym. Dobra, wychodzimy do lobby po prostu ten. Na dzisiaj to koniec. No, nie dało się. Nie dało się. Dużo za dobrzy ludzie. To są z innych krajów. No mi się wydaje, że odcinek poszedł dobrze, więc ja się z wami trzymam. No i hej, hej, pa.